Cześć, cześć.
Widzowie, przywitajcie się tutaj, panowie z widzami, najlepszymi zresztą, tak, subskrybentami. Widzowie, dzisiaj
Dzień dobry, widzowie.
Siema.
rozpoczynamy kolejny odcinek z serii Otwórz skrzynkę, dostań gówno. <laughs> Kurwa. Dobra. Panowie, powiedzcie mi, jak otwierać? Otwierać na szybko czy powoli, żeby był ten taki, ta chwila niepewności.
Powoli, no, na szybko to nie można, kolego.
Powoli, dobra, zgadza się. No i cyk. Jak w babę. No i rozpoczęliśmy pięknym skinem P90 przyczepność. No to druga skrzynecka, cyk. Kurwa, jak dropnę kosę, to latam z gołą fujarą, kurwa, po rynku.
To seria ci się nie uda, bo masz dostać gówno.
No dobra.
To się akurat zgadza, kurwa. No dobra, trzecia skrzynka. Nawet nie wiedziałem, co dostałem, kurwa. Dwie berety. Dobra. Kolejna. Proszę bardzo, kapilara, no piękny skin, kurwa, super sprawa. To akurat najlepsze są, kurwa.
Przepiękny.
Dobra. Jeszcze dwie.
Jebakusie.
Dobra, dobra, widzowie, teraz odda, teraz odda. Czuję to w kościach, kurwa. Czuję to w kościach. Jo pierdolę, jaki jest wzburzone morze. Ale fioletowy. Dobra, i ostatni kluczyk, widzowie. To dla waszej matki otwieramy teraz.
Kurwa, ile ty tych skrzynek dziennie otwierasz?
Nie wiem. No i kapilara, mam nadzieję, że mocne zużycie. Jak pattern waszej starej, kurwa. Lekkie, <laughs> o, lekkie to nie.